Dzień dobry. Witam się z Wami na moim kanale Szafa Retro po dwutygodniowej nieobecności. Dzisiaj pogoda, jak widzicie, nam sprzyja. Zrobimy sobie obchód po ogrodzie. Pokażę Wam, jakie mam nowe nasadzenia, jak się mają moje pomidory wysiane z ziarenka. Tak więc zostańcie ze mną na dłużej. Jeszcze chciałam się chwilę zatrzymać na temacie mojego YouTube'a, mojego ogólnie kontentu i specyfiki. Słuchajcie, doszło Was w ostatnim czasie troszeczkę na moim kanale i chciałam tylko przypomnieć, że mój kanał będzie związany stricte właśnie z roślinami, z ogrodem, z ogrodem w bloku, z aranżacją ogrodu w bloku. Jeżeli ktoś jest zainteresowany i chce śledzić moje poczynania tutaj w ogrodzie, jak przekształcam ten plac trawy w taki tajemniczy ogród, ale nieco chaotyczny, z różnymi zakątkami, w stylu takim rustykalno-wiejskim, to zostańcie ze mną na dłużej. Niezmiennie będą dalej, będzie tematyka dekoracji, również DIY. Teraz w sezonie letnim będą to takie dekoracje szczególnie właśnie ogrodowe. Tak więc zapraszam na dzisiejszy odcinek. Pierwszą roślinę, którą Wam chcę dzisiaj przedstawić, to będzie mój ukochany, wymarzony rokitnik. W końcu mogłam sobie na niego pozwolić. Oczywiście mam formę męską i żeńską i mam nadzieję, że tutaj pięknie się przyjmie. I chodźcie ze mną dalej, zobaczymy, co jest w kolejnych miejscach. Tutaj posadziłam, oczywiście będę się posługiwać ściągawką, metasekwoja szczepiona na pniu, tak się prezentuje. Metasekwoja w takim limonkowym odcieniu. Tutaj zobaczcie, mamy głóg indyjski. On dopiero tutaj rozkwita, ale myślę, że uraczy nas w tym sezonie już pięknymi, różowymi, delikatnymi kwiatuszkami. Nie mogło zabraknąć u mnie w ogrodzie też akcentu takiego rustykalnego, takiego elementu wiejskich ogródków i oczywiście zagościł łubin. Na razie tylko w kolorze fioletowym. I powiem Wam, że moim odkryciem w tym sezonie ogrodniczym są kukliki. Ja już troszeczkę za późno te kukliki zamówiłam. Tutaj mamy różowego kuklika, on już przekwita. Tutaj takiego fioletowego. O, tak się prezentuje.
I jeszcze będą trzy inne odcienie, to Wam później pokażę. Kukliki mają podobno to do siebie, że się same rozsiewają i później w kolejnych sezonach nabierają te nowe siewki innych kolorów. Tak więc bardzo mnie to intryguje. Teraz przejdźmy się tutaj po tej mojej ściance, po tym płocie drucianym i zobaczcie, jak pięknie przyjęły się powojniki. Jak one pięknie idą w górę. Zobaczcie, ten już dotyka końca ogrodzenia. I powiem Wam szczerze, że ja chyba będę musiała tutaj mu jeszcze jakąś tyczkę podłożyć, żeby mógł się piąć jeszcze wyżej. No i teraz zobaczcie, tu są moje okazy kwitnące. Przepiękny taki bordo, ciemnoróżowy powojniczek. Kolejny fiolet raczy nas tutaj swoimi kwiatami. One są też tutaj w pełni rozkwitu. Tutaj ten powojniczek jest nieco późniejszy, ma już bardzo dużo pąków i też fajnie, zobaczcie, się rozrasta na wszystkie strony. Tutaj ta wersja różowa i zobaczcie, powiem Wam, nie wiem od czego to zależy, pewnie od braku jakichś składników mineralnych, bo pierwszy etap kwitnienia to one miały taką postać bardziej białą, a teraz w końcu różową. Ostatnio im też właśnie podsypałam obornika, były też takie mocniejsze deszcze, tak więc możliwe, że to miało wpływ na ten kolor. Tutaj moja duma. Piękny, biały powojnik z takim fajnym środkiem, zobaczcie. No po prostu rewelacja, jestem w nim naprawdę na 100% zakochana. No i tutaj też wersja kolejna takiego delikatnego, pastelowego fioletu. Tak, i teraz proszę, żebyśmy przeszli dalej. Zobaczcie, proszę stań tutaj. Zobaczcie, przed nami jest karagana syberyjska szczepiona na pniu. Karagana, powiem Wam, że nigdy się nie spotkałam z taką formą. Czy ona się przyjmie, jak ona będzie się prezentować w późniejszym czasie, to nie wiem. Zobaczymy, prawda? Posadziłam również kolejne drzewko, które było moim marzeniem w ogrodzie, czyli brzozę brodawkowatą. Zobaczymy, w jakim tempie będzie rosła, czy się w ogóle przyjmie. Oczywiście w miarę etapu rozwoju będę ją podcinać. Kolejna moja perełka, właściwie nie miałam pojęcia o istnieniu tego drzewa. Tutaj jeden z obserwujących mi doradził. To jest tulipanowiec amerykański roślina miododajna, drzewo miododajne. Zobaczcie, o takich charakterystycznych listkach. Na razie może nie wygląda jakoś okazale, ale z czasem na pewno będzie lepiej. No i tutaj pokażę Wam kolejne moje kukliki. Tego pomarańczowego to już mieliście okazję widzieć na poprzednim filmie, ale do mojej kolekcji doszedł ten kuklik w dwóch kolorach. No i zobaczcie, tutaj po drodze będziemy mijać taką dekorację rustykalną. Ta dekoracja pochodzi akurat z Temu. Również w takim moim stylu, prawda? Taki styl shabby chic, rustykalny. Tak się w ogóle teraz prezentuje moja rabatka. Tutaj kolejny kuklik w kolorze żółtym o takim pięknym tutaj kwiatku. No jestem zakochana akurat w tej formie. Pomalutku też widzę, już lawenda będzie rozkwitać, idzie do góry i tutaj moje liliowce już zawiązują pąki. Tak więc niedługo też będą nas uraczać swoimi kwiatami. I teraz posłuchajcie, jeżeli chodzi o mój ogród warzywny, mój ogród warzywny troszeczkę w tym roku był nieprzemyślany, bo jak widzicie, mam tutaj dokładnie trzy skrzynie. Te trzy skrzynie nie były niczym zabezpieczone i właściwie moje trzy koty <laughs> zrobiły sobie właśnie kuwetę dokładnie w tych trzech skrzynkach i postanowiłam, że jedną z tych kuwet zostawię im na zmarnowanie, tak, w tym roku tej ziemi i tych nasadzeń, natomiast te dwie przykryłam taką siatką. Myślę, że to będzie zdawać egzamin i coś tam w tym roku wyrośnie. I zobaczcie, tutaj już przepikowałam pomidory do takich docelowych skrzynek. Tak to się prezentuje. To są takie docelowe skrzynki. Oczywiście jeszcze troszeczkę mi tych pomidorków zostało, ale już tutaj te docelowo będą sobie no, czekać, tak? Będą dalej się rozwijać. No i te pomidorki oczywiście dostały porządną ziemię, dostały kompost i dostały obornik i myślę, że szybciutko, jeżeli pogoda będzie sprzyjać, pójdą w górę i pojawią się pierwsze kwiaty. I jeszcze tutaj mam, zobaczcie, też brzozę.
To jest ta brzoza Dorenbos. Tak więc też jestem zadowolona. Myślę, że ta się na 100% przyjmie, bo ta sadzonka jest bardzo taka okazała. I chodźcie jeszcze na chwilę, podejdźcie ze mną. Zobaczcie, roślina moich marzeń, czyli wisteria, kupiona w tym roku bardzo malutka. I powiem Wam, że dopadły ją przymrozki. Ja już myślałam, że ona, znaczy przymrozki, no to takie zimne noce, które były, prawda? Około 3-4 tygodnie temu. Myślałam, że ona nie przetrwa i że po prostu zginie, ale rośnie jak szalona, rośnie jak szalona. Przyrosty są bardzo pokaźne i myślę, że za rok może być już dotąd i za rok może będę się cieszyła pierwszymi tymi kielichami kwiatów. Tak więc naprawdę byłabym zadowolona, bo kocham wisterię. I przejdźmy do dekoracji, które zdobią już mój ogród. Kolejna dekoracja w stylu takim rustykalnym, którą zamówiłam akurat z Temu. I zobaczcie, to jest taki rowerek z misą. Bardzo fajnie się prezentuje. I co jest fajnego w tym kwietniczku? No to, że ta misa ma otwór. Tak więc rośliny są tutaj bezpośrednio posadzone właśnie do tego kwietnika. Tak więc polecam Wam, bo jakość jest naprawdę super, wykonanie solidne. Tak więc śmiało możecie takie rzeczy właśnie do ogrodu też zamawiać z Temu. Chodź Nelciu, chodź Nelciu, siadaj. Siadaj do kolejnej scenki, zapraszam, chodź. Siadaj. Słuchajcie, i kolejna tutaj inspiracja, jaką chcę Wam zaproponować. Zobaczcie, czy to w ogrodzie takim, no jakby nie przy bloku, tak, osiedlowym, tylko czy w takich większych właśnie i w takich przy bloku, to nie ma właściwie znaczenia. Możecie sobie zrobić coś z wykorzystaniem właśnie pnia. U mnie ten pień docelowo miał się znaleźć tutaj z tego powodu, żeby koty sobie ostrzyły tutaj pazury, ale jakoś nie są tym pniem na razie zainteresowane. Bardziej wolą się wspinać po moich panelach drewnianych, po moim płocie, który niedługo tutaj będzie jakby przytwierdzony, tak, do siatki. Też Wam pokażę jeszcze za chwilkę, jak on się prezentuje. I zobaczcie, wystarczył kawałek pnia, klatka, <laughs> która standardowo pochodzi z Temu. Bardzo ładna też taka metalowa, niebieska z pozłacaniem. I tutaj zobaczcie, że dodałam gniazdko, dodałam ptaszka, dodałam kilka takich zwisających akurat już sztucznych roślinek, ale oczywiście możecie dodać też tutaj żywą roślinkę, prawda, w doniczce, jakąś zwisającą bluszcz czy coś w tym stylu. Będzie to na pewno bardzo okazale wyglądać. No ja akurat w tym momencie nie miałam takiego żadnej roślinki zwisającej, tak więc posłużyłam się tutaj taką sztuczną roślinką i myślę, że źle to nie wygląda, a na ten moment może tak zostać. I teraz posłuchajcie, jeżeli chodzi o mój ogród, oczywiście on nie jest jeszcze spektakularny, tak, no bo wszystkie nasadzenia są jeszcze małe, niepozorne, no ale musimy się uzbroić w cierpliwość i poczekać, aż to wszystko wyrośnie. Myślę, że za kolejny sezon, dwa sezony, będzie to już zupełnie inaczej się prezentować. Na pewno to, co chciałam, no to wprowadziłam trochę koloru. Mamy trochę kwiatów typu dalie, typu szałwia, typu kukliki, bratki, floksy też sobie tutaj będę powoli rozmnażać. No oczywiście powojniki pięknie kwitną w różnych kolorach. Tak więc stopniowo, stopniowo. No i na przyszły sezon na pewno już we wrześniu zechcę tutaj sobie bardzo dużo bulw włożyć właśnie tulipanów, żonkili, szafirków, szczególnie moich ulubionych, żeby to wszystko na wiosnę mnie przywitało właśnie kolorami. Ale powiem Wam, że jeszcze na jedną rzecz jestem szczególnie napalona i nie odpuszczę i w tym roku muszę nasadzić jeszcze paprocie. Zastanawialibyście się może, dlaczego paprocie w takim ogrodzie jakby miejskim, tak, osiedlowym.
Dlatego, że ja mieszkam przy lesie, tak? Co prawda tutaj mój widok nie roztacza się na las, tylko na taki szpaler drzew, ale tutaj niedługo w pobliżu jest taka puszcza prawdziwa, tak, kampinoska. Z tego względu chcę mieć taki akcent właśnie nawiązujący do tej puszczy. No i też myślę, że paprocie podkreślą właśnie tajemniczość tego ogrodu. No i tutaj właśnie pokażę Wam te panele ogrodowe, które właśnie będą no, zdobiły, tak, i miały też funkcję ochronną. I powiem Wam, że są już zaimpregnowane, no, w takim kolorze właśnie ciemnym, co mi też odpowiada. Zakupiłam 16 sztuk, akurat w mrówce. Tak więc jeżeli ktoś by był zainteresowany takim wzorem, to odsyłam właśnie do tego sklepu. Zapraszam Was na kolejny etap dzisiejszego filmu. Chciałam Wam zaprezentować mebel z mojego nowego mieszkania, który jest z litego drewna. Jest to nabytek zdobyty w Szwajcarii. Ogólnie powiem Wam, no pewnie ze 100 lat ma. Jest to taka witrynka, oczywiście bardzo solidnie zrobiona. I nie wiem, czy Wy to widzicie na wideo. Ona jest po zabiegu piaskowania. Tak więc tak się prezentuje mebel, bo on był oczywiście o wiele ciemniejszy, po zabiegu piaskowania. I teraz oczywiście w kolejnych odcinkach będziecie świadkami metamorfozy tego mebla. I z racji tej, że to drewno jest w naprawdę dobrym stanie i bardzo pięknie wygląda po tym piaskowaniu, powiem Wam, że tym razem nie będę malować całości, bo oczywiście mam w swojej historii zawodowej doświadczenie właśnie z malowania mebli. Zawsze w swojej praktyce używałam farb Annie Sloan i tym razem też będę jej wierna. Tak więc czekam na farbki. W następnym odcinku zaprezentuję Wam kolory, które wybrałam. Oczywiście tutaj na plecówkę, tutaj i tutaj pójdzie tapeta. Zaraz pokażę Wam takie 4 wzory, które sobie wstępnie wybrałam i mam nadzieję, że w komentarzach pomożecie mi zdecydować, która ostatecznie tapeta ma się tam znaleźć. I teraz tak, wstępnie wymyśliłam sobie, że ten dół zostawiam cały w oryginale, w brązie. Tutaj prawdopodobnie te fronty Te dwa fronty, prawda, tych drzwiczek prawdopodobnie będą w takim kolorze, on się nazywa Annie Sloan French Linen. To jest takie a la kakao ecru, coś takiego. A tutaj ta cała góra, łącznie z tym ornamentem i z tymi szufladkami w ornamencie, prawdopodobnie będą białe. Albo będzie to taka stricte czysta biel, albo taka przygaszona biel. Tak więc jeszcze się zastanowię. Tak więc wyobraźcie sobie, będą w sumie trzy kolory, bo będzie biel, będzie takie lekkie kakao i będzie naturalne drewno. I teraz przedstawię Wam, jakie tapety wstępnie wybrałam na placówkę i chciałabym, żebyście pomogli mi zdecydować, która ma się znaleźć w tym meblu. Oczywiście tutaj w tych szafkach będą szybki, tak więc sobie wyobraźcie, że ta tapeta będzie oczywiście za szkłem. Tutaj będzie bez szyby, tutaj będzie troszeczkę za szkłem. I teraz uwaga, pierwszy wzór, który mnie dosyć zaciekawił, tak się prezentuje. To jest taki kolor, no taki morski, niebieski, coś takiego. To jest numer 1. Numer 2, zobaczcie, to są takie kolory ziemi z akcentem takiej też zieleni. Też myślę, że ok. Numer 3 to jest taka bardzo delikatna tapeta. O, też taki motyw roślinny, jakby żywcem wyjęty z zielnika. No bardzo taka delikatna, subtelna. Powiem Wam, że ku tej skłaniam się właśnie najbardziej. No i numer 4 uważam jest bardzo piękny i na pewno go wykorzystam kiedyś w jakimś innym projekcie, ale tutaj troszeczkę mi nie pasuje, chociaż ogólnie, no bo to jest jednak, prawda, taki ciemny szary albo nawet bym powiedziała taki ciemny granat. Ciężko określić ten kolor. Bardzo ładna taka tapeta, ale chyba tutaj nie będzie pasować. Tak więc pomożecie mi, mam nadzieję, wybrać odpowiednią tapetę, odpowiedni wzór.
I chciałabym, żebyście właśnie napisali w komentarzu, czy ma być to tapeta numer 1, numer 2, numer 3 czy numer 4. Ja Was oczywiście zachęcam do śledzenia mojego kanału, do lajkowania, do zostawiania komentarzy, bo teraz obiecuję, że w tym sezonie już wakacyjnym będzie się działo sporo i mam nadzieję, że będziecie tutaj ze mną na dłużej w tych moich różnych projektach ogrodowych, meblowych, takich wnętrzarskich i DIY. Zapraszam Was. Zostańcie ze mną na dłużej. Do zobaczenia.